Jest późno, miasto śpi, ale liga nie. Gdzieś między rzutem za trzy a rzutem o życie ktoś dzwoni. To nie numer alarmowy, to zero siedemset Hotline N B A. Fakty, gorące teksty, historie zza kulis i zawodnicy, którzy grają, nawet gdy gasną światła.
Hit check zero siedemset tylko dla wtajemniczonych.
Hit check.
zero siedemset tylko dla wtajemniczonych.
Halo, dzień dobry. Oglądał pan highlighty już N B A, czy jeszcze nie?
Halo. Oglądam, bo jestem biedakiem.
Ja też jestem biedakiem i ty...
Nie, nie stać.
Nie stać nas na N B A.
Nie stać mnie po prostu. Nie stać, nie stać nas na N B A.
Nie stać. Nie stać.
Ale nie mam, nie mam wyrzutów sumienia, wie pan.
Jak się... No?
Adam Silver powiedział, że tak, tak trzeba robić, jak, jak nas nie stać. No.
No, czyli da się... Ja powiem panu, że powra- wracamy do starej zasady, w której uczymy się N B A, oglądamy N B A i mówimy o N B A dzięki highlightom.
Trzeba zrobić.
I powiem panu tak.
Tylko i wyłącznie.
Czym to się różnić będzie od tego, co i do tej pory doświadczamy? Szczególnie w Polsce. No niczym.
Absolutnie.
Może pan prowadzi... No, nieważne.
Także...
Nieważne, bo już chciałem się wyzłośliwiać.
No. <laughs> Nie, nie wolno.
Chciałem się wyzłośliwiać.
Nie wolno, panie kochany.
Tak, ale, ale znam, znam zawodnika N B A.
Tak?
Tak, byłego zawodnika N B A, który, proszę pana, mógłby stać się twarzą
To fajnie. A, okej.
tej kampanii. Oglądaj N B A na highlightach.
Tak.
Kropka.
Hmm?
Albo oglądaj N B A na trzy kropki, highlight i koniec, kropka.
Proszę.
Hmm.
No bardzo to jest, bardzo to miłe słowa pana Silvera, no.
Ah. No powiem panu,
Chłop podpisał jedenastoletni kontrakt, siedemdziesiąt sześć miliarda dolarów. Cytując mojego ulubionego burmistrza Sochaczewa jedynego, nie, to musi, niech to wybrzmi, to musi wybrzmieć, siedemdziesiąt sześć miliardów dolarów. E, obejmuje to, drodzy Państwo, Disney, N B C, Amazon Prime, jeszcze jakieś inne fikołki i to fragmentuje transmisję N B A. E, I potencjalnie to będzie kosztowało fanów w U S A, nie mówię o Polakach, nie biedakach, no bo to wi-, wiadomo, że highlighty są tylko. Tak jak pan, pan Silver mówił, Instagram, TikTok, Twitter, tak, YouTube, tak, tylko tam.
N B A kropka com, tam też można obejrzeć.
Ponad, tak. No, N B A kropka com. Ten pan zawsze tak kończył fajnie. Człowiek jeszcze ten oglądał.
Ja panu powiem tak. A...
Ale to tylko dokończę, że to będzie kosztować fanów, jeżeli chcieliby obejrzeć wszystko, wszystkie te subskrypcje, wie pan, to wszystko sto dolarów miesięcznie. Za full dostęp do, do całej N B A.
Oho.
Teraz jest pytanie, niech ktoś mi
Ale to telewizyjnej, czy telewizyjnej, czy tej? Hmm.
Nie no, wszystkiego, co jest. No to tak, tu będzie pięć meczów, meczy, meczów, tam będzie jedenaście, tam będzie siedemdziesiąt sześć, a to, to, a to tamto.
Ale nie, nie, bo, bo teraz tak, czy, czy będzie droższy, czy droższy będzie pas, League Pass? No nie będzie.
I właśnie to jest, to miało być pytanie do słuchaczy, bo ja nie wiem nic na, ten, na temat przyszłości League Passa.
Mhm. No, stawiam, że po prostu za...
Bo jeżeli Li-, bo jeżeli League Pass,
Mm. No pan mówi.
jeżeli League Pass zostanie w takiej samej ofercie jak, jak, jak obecnie, powiedzmy w niezmienionej cenie, to nikt, ale to absolutnie nikt nie będzie wykupywał tych wszystkich Disneyów, Amazonów, H B O i tak dalej, i tak dalej, żeby oglądać N B A, bo będą wszyscy woleli mieć wszystko on demand, na żądanie. E, wszystkie mecze, wszystkie mecze, wszystko, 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 co się, co się znajduje w jednej aplikacji, bo nie będzie to potrzebne. No ale z drugiej strony, jeżeli podpisało się jedenaście kontrakt, no, jedenastoletni kontrakt za taką, za taką wywrotkę pieniędzy, proszę pana, no to nie, ten League Pass nie może być w takiej formie, jak jest. Ja nigdzie nie mogę znaleźć informacji, czy to będzie jakieś ograniczone, czy to będzie tylko jakaś ilość mecz, ilość spotkań, ilość co, jaka cena.
Po pierwsze.
Nie mogę, absolutnie nie mogę tego nigdzie znaleźć, bo jeżeli on to zmieni, League Pass, no to jest po prostu naplucie ludziom w twarz. David Stern, jaki był, taki był, ale się kurwa w grobie przewraca, proszę pana, w grobie się przewraca. Zastał tą ligę zaćpaną, pijaną i zrobił z niej piękny, błyszczący klejnot, który chciał do, do, dotknąć każdy, proszę pana, każdy. A przyszedł ten troll, ten dziad i co robi? Turniejów namnożył, dziadostwa, teraz jeszcze chce otwierać. Wie pan, wie pan, co on chce jeszcze zrobić?
Mm.
Otworzyć, y, ligę, proszę pana, w Europie.
Chyba tylko po to, żeby te Jokicie, Doncicie, żeby pozostawały tam w domach, żeby nie przyjeżdżały do N B A. Bo proszę pana, od dwa tysiące osiemnastego roku M V P, no bądźmy szczerzy, i tak nie mamy monetyzacji, więc można to powiedzieć oficjalnie, jebać Joela Embiida. Tak, jebiemy go, jebiemy go jak psa. Od dwa tysiące osiemnastego roku mieszkaniec Ameryki z amerykańskim paszportem, Embiid wiadomo, to jest, jest Francja, Kamerun, U S A, gdzie mu wygodniej tam pójdzie leżeć, w nogi się kładzie, nie zdobył M V P. Ligę przejęli obcokrajowcy. Mit wielkiego koszykarskiego bóstwa z Ameryki upadł. Nie ma żadnych, absolutnie żadnych następców. Zion Williamson, pana idol. Proszę pana, on w tym sezonie, to będzie szósty albo jego siódmy sezon, on w playoffach nie zagrał.
Ale... A nie mówiłem?
Rozumie pan? Nie ma następców. Nie ma, nie ma absolutnie następców.
A nie mówiłem? Jest, jest jeden.
I co robi? A, i, a, kto?
A nie, to Kanadyjczyk, przepraszam.
No właśnie.
Nie, jest jeden, jest jeden, jest jeden, jest jeden.
Jak, jak nie... No który? Który?
Jest jeden. I jest, proszę pana, jest esencją upadającego e, imperium amerykańskiego. Kiedy to Ameryka musi naśladować wszystkich, a, a świat wyznacza trendy.
<laughs> On jest...
A on jest jak właśnie ta Ameryka.
Aha.
Już nie Ameryka, nie jest Amerykaninem wyznaczającym trendy, jak nie Kobe Bryant, Michael Jordan, czy nawet Steph Curry, czy LeBron James.
O, tylko niech pan nie mówi tego nazwiska, no.
Ale on, on jest jak ta upadająca Ameryka, ściągająca wszystko od innych. Jayson Tatum. Wielka nadzieja Ameryki.
Nie.
<laughs>
No to już, no to już do mogiły po prostu. Dół, dół z wapnem kopiemy i dwa na dwa i dziękuję.
Albo, albo Devin Booker jeszcze ewentualnie.
I, no i, no, no to brat bliźniak tylko z zachodu. No to i, i widzi pan, i tu nie ma kim grać. I on zamiast wszystko zrobić, wszystko zrobić, żeby to po prostu jakoś klikało, żeby to było oglądalne, żeby ci ludzie przy-, przychodzili to oglądać, podpisał suty kontrakt, wywalił jajco na tych ludzi. Koszykówka amerykańska pra-, pra-, no praktycznie no zdechła, no są te Jokicie, są ten, zaraz Wembanyama się wyleczy, przyjdzie tutaj grać. No nie ma nic, no nie ma, nie ma Amerykanów, którzy ten, tam Barkleye i tam inne zaraz piany po prostu dostaną, że znowu jakiś tam Europejczyk pobije jakieś inne rekordy. Te LeBrony, Stepheny Curry, Duranty, proszę pana, odwieszą buty na kołku i co on zostanie? No ja wiem, no jest podpisany jedenastoletni kontrakt, ale ciekawe, czy w tym kontrakcie nie ma zapisanego tego, że na przykład jeżeli ci ludzie, jeżeli, czy jest powiedzmy jakaś określona ilość subskrypcji, bo na przykład tak jak na Amazonie, to rzekomo i na H B O na pewno tak będzie, że możesz pan sobie kupić po prostu H B O za H B O, oglądasz pan sobie streamingi, tam wiadomo, ale jak na przykład pan chcesz ten N B A obejrzeć, to tam musisz dopłacić, nie?
Ja nie ma.
I na przykład ciekawe, czy w tych, czy w tych umowach jest zawarte na przykład ilość określonych jakichś abonamentów rocznie, albo przez jakieś kwartały, albo przez jakiś okres czasu, a jeżeli nie, to czy, czy oni się będą mogli z tego wycofać? Chyba nie, no bo jeżeli by tak nie było, to on by tak buńczucznie nie mówił, że jeżeli cię biedaku nie stać, to sobie oglądaj highlighty, tak?
Ale też, to też jest w ogóle, dla mnie to jest niepojęte, że on, ja nie wiem, czy to jest, czy to było przemyślane, czy ja po prostu tego kontekstu jego zdania nie, nie rozumiem, ale to nie podawał kanał Zero, więc to raczej nie, nie powinna być chyba zmanipulowana wypowiedź, ucięta w połowie. To, to ja rozumiem, czy on to podał, czy on, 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 on porównał N B A, po prostu sprowadził obecną formę N B A do tego, że zamiast oglądać mecz i go analizować, wszystko, co tam jest najważniejsze, można zamknąć w szorcie po prostu na skondens-, skondensowanej formie.
No bo to, to raz, że to jest prawda. A, a to, to niby jest to prawda, ale powiem panu tak.
No.
Po pierwsze, e, pozbieram to do kupy. To jest tak, e, N F L już od e, chyba od dwóch lat zrobiło ten sam myk, żeby teraz, proszę pana, obejrzeć, kupić te wszystkie prawa telewizyjne ze zwykłej telewizji, to już nie pamiętam, ile mi Daniel mówił, który mieszka w Ameryce, serdecznie go pozdrawiam, pięćset albo osiemset dolarów za rok, czy coś takiego.
Dobrze. Mhm. Aha, za, a za rok.
Tak.
To za rok, a tu, a tu jest sto dolarów miesięcznie, żeby to wszystko...
Ale pan poczeka, pan, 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 pan poczeka, pan poczeka, bo to nie jest wszystko.
Mhm, dobrze, to się nie wtrącam. Pan mówi, a ja słucham.
E, spisali się z D A Z N. Kojarzy pan platformę? D A Z N, D A Z N.
Nie. A nie tak. No, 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 no.
I wejdź pan sobie na N F L kropka com. Polecam panu. I jak, to jest ta sama struktura strony internetowej jak N B A kropka com, prawda? Spróbuj pan kliknąć y, drużyny tam na górze, w sensie y, kto z kim gra i zobaczyć scoreboard.
No bo to jest tak, no.
I co się panu włączy?
Nie wiem, na razie mi wy-, wyskakują jakieś pięćset, pięćset cookies do akceptacji.
No, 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 no.
Pan, pan za chwilę poczeka. Wie pan, ja to mam... No nie wiem, no... No dobra, no klikniemy na przykład... Kogo klikniemy?
No bo bez różnicy, co pan kliknie.
No Cleveland to jakiś coś tam, no. No i na dance kropka com, kropka, tak.
No i widzi pan, już teraz scoreboardu, scoreboardu się nie da sprawdzić w ten sposób.
Przenosi nas na Game Passa. Elegancko.
Od razu pana przekieruję. Przyjemność oglądania N F L w tym momencie e, poprzez D A Z N to jest, proszę...
A oni mieli swojego jakiegoś takiego League Passa?
No, mieli, ale już nie mają. I teraz to jest, proszę pana, dwieście trzydzieści pięć złotych miesięcznie.
Aha.
O!
Za pełen dostęp do wszystkich spotkań.
Tak, tak.
Okej.
A w najtańszej wersji, proszę pana, dwieście dziesięć złotych.
No.
Albo e, jak pan nie masz miesięcznie, to może pan tygodniowo, łaskawcy, sto złotych tygodniowo płacić. <laughs> I teraz tak, bo myśli pan, ale super, nie? Ale to poszło jeszcze dalej. Na przykład w Anglii, jak pan mieszka i jest mecz na Sky Sport, no to D A Z N jako platforma, um, znaczy D A Z N jest na Europę, o, w ten sposób.
Mhm.
A w Ameryce to chyba został League Pass, tylko też jakiś tam dziwacznie porobiony, że też jest A już nie pamiętam. W każdym razie jak na Sky Sport jest mecz i jest pan obywatelem albo mieszkańcem Wielkiej Brytanii, no to wówczas pan tego meczu nie obejrzysz na platformie D A Z N, bo jest na Sky Sporcie, więc zapłać za, dla Sky Sport za ten mecz, a nie.
Mhm.
<laughs> No, więc no, więc generalnie, generalnie mm, dążymy do tego, widzę w, w, też i w N F L.
Krótko, króciutko.
I powiem panu tak, ale czego się spodziewać po człowieku? Albo nie, proszę pana, inaczej. No może nie spodziewać, ale zaufajmy. Zaufajmy, w końcu jest to wielomiliardowy umysł z Nowego Jorku. Adam Silver.
Mhm.
No, urodził się w Nowym Jorku, jest wielomilionowym ekspertem, więc wie pan, to ja bym mu zaufał.
No, wielomiliardowy. O, to jest ba-, potężny, potężny, ogromny umysł.
Na pewno, na pewno, na pewno tak, po, poza tym powiem panu tak, już tak bez żartów, jest to po prostu smutne, bo żyjemy w czasach pewnej globalizacji, to spotkania powinny być ogólnodostępne według mnie.
Milion tak jak...
Jak najbardziej dostępne dla ludzi na całym świecie, w cenach niższych, bo trzeba by było, bo fajnie jakby więcej osób oglądało, więc większa ilość ludzi, którzy to jak więcej ludzi ogląda, tym droższa twoja reklama. O. A tak sobie zrobią premium, reklamodawców będzie mniej, będzie taniej, no bo przecież za co mają płacić? No ale tak się, proszę pana, chytra, chytra, chytry chłop z Nowego Jorku, e, syn, syn Rzymianina, to tak właśnie zrobił taki łasy na pieniądze.
No tak.
<laughs> No i masz pan taka, taka, a nie inna historia.
No ale no, widzi, ale zobaczy pan, zrobił ten play-in tournament. Okej. Nie, nie chcę się kłócić, to ma sens, czy to nie ma sensu. Dla mnie to nie ma sensu. Było dobrze, jak było dobrze. Drużyny te, które miały być, to awansowały. Zabrakło ci ten, ten. On jedyne dobre, co zniósł, to to, że automatycznie awansował, e, zwycięzca, e, dywizji. Tak? To było, to jest jedyna dobra rzecz, to jest jak, jaką Adam Silver zrobił w kwestii takiej zmiany tych, że za Davida Sterna było tak, że każdy, do, każdy, każdy, kto wygrał swoją dywizję, mógł, ma, miał już miejsce w playoffach zapewnione. E, tak, a reszta to po prostu po wyniku szła. E, to zmienił i mi się, mi się wydaje, że ten zrobił ten play-in tournament, dobra, to są dodatkowe, dodatkowe spotkania, e, które i tak się nie wliczają do żadnych średnich, ci, ci ludzie po prostu grają, narażają swoje, swoje życie. Wymyślił potem ten bzdetny in-season tournament, który jest tak potrzebny jak dziura w moście. Absolutnie jest potrzebny nikomu. Dostaje, e, po prostu, jak przychodzi ten okres, to dostaje, e, jakiejś po prostu apopleksji. Nie mogę na to patrzeć, na, na te, na te parkiety, na to wszystko. Chce mi się żygać, chce mi się wymiotować. Kto wygrał pierwszy play-in tournament? Nie pamiętam. Kto wygrał drugi? Chyba Bucks, nie jestem pewien. Mam to gdzieś, nie interesuje mnie to. I to są kolejne spotkania które się nie wliczają do normalnej puli osiemdziesięciu dwóch spotkań, ale to są kolejne spotkania, które, które, które trzeba, trzeba rozegrać za jakąś tam, powiedzmy, śmieszną nagrodę dla tych ludzi, którzy tam zarabiają. Wiadomo, że jeżeli ten zespół dojdzie do jakiegoś tam, do finału i go wygra, no to tam ten milion dolarów na głowę, no to tam Giannisowi to w lewo czy w prawo, bo on tam czy Kawhiowi, Leonardowi, ha, nie zrobi różnicy, bo tam ma postawione spółek krzaków, proszę pana, tyle, żeby mu to wypłacili, ale jakiegoś tam ziomka z końca rotacji, który tam zarabia jak tam w tysiącach, to może być jakiś zastrzyk gotówkowy, plus też plus dla tych, dla tych trenerów, tak? Ale to są dodatkowe mecze. Od lat się mówi o tym, żeby zmień-, zmniejszyć intensywność N B A, żeby zmienić osiemdziesiąt dwa spotkania, żebyśmy tyle, żeby oni tyle tego nie grali, żeby było mniej kontuzji, bo potem przychodzą te play-offy, oni muszą grać te play-offy po osiem, po, po siedem spotkań czasami się trafiają. No tak jak, no dobrze, że się nic nie stało Jokiciowi, proszę pana, przecież w pierwszej rundzie z Clippers każdy się jara, no siedem spotkań, fajnie, no ale potem tak, jedzie na Oklahomę i znowu siedem spotkań, no to już, już, już ma to w nogach, a jeszcze przecież teraz miał Eurobasket, z którego odpadł, bo, bo niestety Serbia nie może naturalizować Jamala Murraya, żeby Jokic w końcu, proszę pana, coś wygrał. Dobrze, i mamy te osiemdziesiąt dwa spotkania, potem te play-offy i tak dalej i ci ludzie, i oni potem się dziwimy, że tej, Tatumowi pęka Achilles, że, że temu pęka, że to tamto, to kontuzja, tam kontuzja. Zmniejszyć to, a on robi wszystko tylko po to, żeby podbić oglądalność gówno turniejami, które nikogo nie obchodzą, które się nie wliczają w żaden sposób do statystyk, i żeby ci ludzie przyszli to oglądać. A kiedy już podpisał tą umowę, to mówi, słuchajcie, no biedaki, jak was nie stać, no to obejrzyjcie sobie highlighty i tyle. No. Tyle.
Ja panu powiem szczerze, ja nie uważam, że powinno być mniej spotkań. Uważam, że powinno być więcej.
Tak.
Ale ja panu mówię szczerze, po pierwsze, ja uważam, że osiemdziesiąt dwa spotkania i jest pan po prostu koszykarzem, który biega za piłką przez godzinę dziennie i tam ma tam ćwiczenia e, pomiędzy.
Ile? sto? sto.
To jest naprawdę... Ja nie, nie wiem, czy to jest, wie pan, aż, aż, aż tak, aż tak, aż tak, aż tak po prostu wyniszczający sport i, i w ogóle może jakby, wie pan, jakby sportowcy byli sportowcami, a nie zajmowali się marketingiem, to może też inaczej by to wyglądało.
To już nie, nie upraszczajmy w ten sposób.
Jakby dbali o regenerację, a nie robienie reklam.
Kawhi się nie zajmował.
No, wie, wie pan, no chodzi, chodzi generalnie o podejście.
No, no.
Inna sprawa, że naprawdę wystarczyłoby, nie wiem, roster poszerzyć, że można by było większe rostery zrobić, a nie ograniczać do piętnastu osób, czy tam do, do iluś i grać pięcioma Tak, panie Tomie Thibodeau.
Hmm. No to tam Thibaut, to, no,
<laughs> No wie pan, no ja wyda- wydaje mi się, że naprawdę, wydaje mi się, że naprawdę można zrobić tysiące różnych e, opcji takich, żeby faktycznie tych spotkań było nawet więcej i każdy zdrowy z tego wyszedł.
siedmioosobowa rotacja.
Wie pan, to koszykówka to też nie jest futbol amerykański, gdzie panu kolano wyrywa, nie? Bo, bo źle pan staniesz i, i jakiś trzystufuntowy lineman się przetoczy przez nie, no to a tutaj no jednak jeszcze to, jeszcze ja rozumiem, jak to była, wie pan, koszykówka ta, ta lat osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, dwa tysiące, gdzie się bardziej masowali, łokcie latały, a teraz proszę pana, no co, co, co tam w tej koszykówce?
No, czyli rozumiem, no ale
Ja jak, jak stary dziad będę mówił, no co w tym, to rzucą ją za trzy, no to...
no skąd, no ja, no to sko-, skondensowany highlight na, na TikToku i masz pan mecz, no.
Co? No ale, no, ale, ale to najśmieszniejsze, że ma rację, że dzisiejsza koszykówka pod względem wizualnym dla osoby, która e, nie doceni tej, jak ta piłka czasem potrafi chodzić i tak dalej, gdzie tych zwier- tych zwierząt, bo akurat schronisko dla zwierząt przeczytałem, <laughs> chciałem powiedzieć zwierząt, dla tych, e, że dla, e, że po prostu, e, że większość tych zespołów i tak gra padakę, że daj pan piłkę, ja rzucę, jak się zegar kończy.
O, o. O. Mhm.
Nie? No to przecież jak pan Boston ogląda, no to tam nie ma jakiejś wymyślnej taktyki, tylko Jayson Tatum klepie, poda do Browna, Brown do Tatuma, Tatum rzuca. A później w obronie gra cały zespół, żeby, <laughs> żeby jego, <laughs> jego zły rzut ten uratował, nie, nie przerodził się w punkty drużyny przeciwnej.
Który- No, no, widzi pan.
No i wie pan, no mi się wydaje, szczerze mówiąc, że tak, Adam Silver ma rację, można oglądać N B A na highlightach i się w zasadzie niewiele, wiele straci, bo czy naprawdę rozpoznanie tego, czy y, lepiej podaje w czwartej kwarcie w meczach na styku, w eye-teście, nie wiem, Tyrese Haliburton czy De'Aaron Fox, no to, to interesuje trzy osoby. A czy ładnie poda łokciem, interesuje milion osób, no. Nie wiem, no jeżeli oni by zrobili highlighty po pięć minut, to pan masz, pan masz skondensowaną akcję i tyle.
Czyli to, czyli, czyli
Tylko mnie najbardziej bawi to, że jakoś baseball, który sport umierający w pewnym momencie, tam przyszedł konkretny pan e, e, komisarz i powiedział, słuchajcie, no nie może być tak, że mamy tyle reklam, że wiadomo, że oni na tym zarabiają, nie może być tyle przerw w grze, nie może być tyle czasu na rzut, wprowadzamy zegar, wprowadzamy to, wprowadzamy tamto i wtedy nagle sport, wie pan, z meczu z reklamami ze czterech godzin na dwie i pół zszedł i nagle, kurczę, oglądalność wzrosła, patrz pan.
Mhm.
<laughs> Renesans, najlepsze czasy od tego, od tych historycznych, złotej ery baseballowej.
No niemożliwe.
Da się i to w czasach, kiedy, wie pan, konsumujesz, konsumujesz tylko, wie pan, shortami wszystko, a tutaj taki spokojniejszy sport może pan oglądać.
No, no tutaj widzi pan.
W futbolu amerykańskim wydłużają sezon, a tu będą skra- skrócać, skracać, no.
No a tutaj widzi pan challenge, challenge.
No.
W czasie rzutów wolnych już jest od, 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 oddalany ekran, żeby tylko wy, ten sześciosekundowy spot reklamowy. E, te dłuższe przerwy specjalnie są brane tylko po to, żeby reklamodawców wcisnąć. No, na koszulkach jest sprzedane przecież miejsce, e, na parkietach już jest sprzedane miejsce. Te, ten cały boom reklamowo-marketingowy. E, dziennikarstwo pra-, praktycznie zdechło i umarło. E, Zachlał musi teraz nagrywać podcasty, e, żeby, żeby to wszystko, e, bo, bo, bo E S P N uznało, że, że nie, że, że jednak słowo czytane to nie, bo mamy, e, Kendricka Perkinsa. I to, to wszystko po prostu z-, z-, zmierza do takiej degrangolady, e, że oni się już nie, nie obudzą się po prostu w, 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 w pewnym momencie. Ja nawet nie widzę, żeby ktoś, ktoś przyszedł do tego Silvera, wie pan, nie, nie mam, nie mam takiej osoby. Nie rzuca mi się w oczy.
No bo pan, pan, pan
No ale to musiałby przyjść, musiałby przyjść ktoś, kto, kto się nie będzie bał zmian, ktoś, kto przyjdzie i powie, że już starczy, dobra, już wystarczy. Ale tak jak, ale wrócę do tego Sterna, no bo jeżeli jak jesteśmy już tymi starymi dziadami, to, to LeBron James, to wie, wie pan, to krzyczymy po prostu na, na, na słońce.
LeBron James. Ale pan, ja myślę, że to jest, proszę pana, kwestia czasu, żeby LeBron... Ja myślę, że to jest kwestia czasu, żeby LeBron James został komisarzem ligowym.
Nie, on zostanie właścicielem, on skończy karierę nie teraz, tylko w następnym sezonie. Już od razu będzie po prostu cyrk na kółkach, bo się każdy będzie żegnał. Koszulki w antyramę, proszę pana, skarpetki przepocone, e, wie pan, będą sobie wyrywać z rąk. Jak tą piłkę na, na, na tym tenisie, czy gdzie to tam było, tą czapkę, przepraszam, na tym, na tym, tym, czy piłkę do baseballu właśnie, jak tam też jakaś pani Karen, tam widziałem ostatnio strasznie tam się dymy zrobiły, że, że ojcu tam kazała oddać tą, tą piłkę, co, co złapał dla syna, no nieważne, bo w jej sektorze, no nieważne. Yy, I on od razu będzie tak, że jak tylko zakończy karierę, to Adam Silver powie, ej, no żeśmy się namyślili i będzie teraz zespół w Las Vegas, no i kto będzie, kto będzie właścicielem? LeBron James.
Hmm.
No zobacz pan, że tak będzie. No to wszystko jest, to wszystko jest właśnie robione, robione pod to. A mówię, David Stern jaki był, taki był, ale za jego czasów był porządek, było trochę dziadostwa, wkroczyła ta komercja, no bo on musiał tą ligę w jaki, jak, jakiś sposób sprzedać. Dobrze, że miał Birda i Magica, potem przyszedł Jordan, potem już samo zaczęło się kręcić, prawda? Era troszeczkę tych właśnie social mediów zaczęła wjeżdżać bardziej, bardziej przeszliśmy na taki inny, bo to też jest ważne, tak jak pan mówił. Teraz zupełnie inaczej konsumujemy te treści, ale oddał po prostu klejnot, oddał cymes w ręce Silvera. A co zrobił Silver? No
Nasro na niego.
No, no, z czegoś, z, z czegoś, co ludzie powinni zabiegać, żeby, żeby, żeby on zabiegał, żeby to oglądali od deski do deski, od cna do cna, żeby od początku do końca, żeby te wszystkie reklamy były wypatrzone, żeby te słupki się, żeby te słupki się zgadzały, żeby po tych jedenastu latach mógł iść i powiedzieć do tych, do tych ludzi, którym sprzedał prawo do pokazywania tej, tych, tych wszystkich spotkań, zobaczcie, jak to wszystko kliknęło, jak jesteśmy super, po prostu dawajcie więcej siana, podpisujemy nową umowę, ale chcecie sobie więcej siana, te wszystkie reklamy poszły za pół darmo, tak jakbyście mieli, teraz tego już nie zrobimy, mam przewagę tutaj. Chłop wychodzi i mówi, że jak cię nie stać na, na to, żeby to po-, poopłacać, to obejrzyj sobie shorty na, to weź kredyt, no, nie masz siana, zadzwoń do bociana, no i tyle, no.
To weź kredyt. To Kom- Komorowski. Komorowski, Komorowski, Bronisław Komorowski N B A.
I
<laughs> Idź weź kredyt i tyle. No.
no, no nie, no idź weź kredyt, no biedaku, no chcesz oglądać LeBrona Jamesa, no to weź kredyt, no.
Proszę pana, w N H L jest też osiemdziesiąt dwa spotkania.
No to rozumiem, bo, bo to o ile
I teraz pytanie do pana, który sport jest bardziej kontuzjogenny i bardziej wymagający dla ciała?
jakby w, <laughs> jakby w N B A pozwolili na te ustawki, które tam czasami są, że po prostu zrzucają rękawice i testosteron musi wziąć górę, no to bym się zastanawiał, no, <laughs> nad odpowiedzią, ale tutaj to widzi pan.
No.
Ale, no, ale dlaczego mówimy o N H L?
Nie, bo teraz tak tylko chciałem, bo tak pomyślałem właśnie, czy, czy to nie jest po prostu robienie z koszykarzy jakichś po prostu i tak już e, niepełnosprytnych ludzi, którzy trzeba ich chronić, bo to taki wielki skarb narodowy, bo jak to tak sportowiec nie będzie musiał, się zaraz kontuzjuje. No nie wiem, no tak masz robotę, to <laughs> płacą ci czterdzieści milionów rocznie, wie pan, no.
No nie znam, nie znam.
A w, a w N H L płacą połowę tego, a wie pan, i chłopaki se łeb rozbijają o, o, i na, w osiemdziesięciu dwóch spotkaniach w ciągu sezonu.
No, nie znam.
No to
No a ja właśnie, właśnie o to chodzi, że ja nie znam realiów N H L, więc nie chcę się wypowiadać, czy tam są fani zadowoleni, czy, czy, czy nie ma jakichś dymów, czy komisarz ligi, który tam rządzi, czy on jest ten, no nie mam, nie mam wiedzy na ten temat.
no wie pan, no. Tam się poprawiać zaczęło, tam się poprawiać zaczęło, a, ale no wie pan, no. To nadal jest sport niszowy, się zrobił, no.
Jeżeli chodzi o N F L, to pan tu jest moim, moim oknem na świat, baseball, no N H L, no to mam tyle wspólnego z N H L, że wiem, kim był Wayne Gretzky, wiem, w jakim zespole grał Krzysztof Oliwa i, i kiedyś miałem koszulkę przywiezioną od ciotki z Florydy, Florida Panthers i to jest, i to jest, to jest wszystko, co mnie łączy z hokejem zawodowym w Ameryce.
Tak. Hmm.
O, tyle.
No, ale no, dobrze, proszę pana, mm, bo żeśmy się...
Mam nadzieję, że... I Mariusz, Mariusz Czerkawski, tak?
Tak, tak było.
No.
I się rozgadaliśmy się bardzo, bardzo się zagadaliśmy.
Ale no, pamiętajcie, kochani. No i darmowe minuty mam we wrześniu, to możemy. To czyli co, zamykamy podcast, zamykamy Facebook, odpalamy, zostawiamy tylko YouTube, bierzemy narzędzie A I do tego, żeby nam kradło highlighty, podkładamy głos I jakieś ciekawostki też będziemy robić, bo to się, wie pan, dobrze klika, nie?
Tak.
No i co? I pieniądze będą płynąć strumieniem.
O to chodzi. I, ta, i tą, i tą, i tą, yy,
O to chodzi. Tak trzeba żyć.
i tą, jak to się nazywa, jak to mówił Jeremy Clarkson? Bombshell, to jak to było?
I, i tym y, smutnym akcentem zakończymy.
O, niech będzie, że smutny akcent. Także dziękuję panu za rozmowę telefoniczną i do usłyszenia.
Kłaniam się. Pa, pa.
Buzi, buzi.